Pomachajmy im gorąco. Pomachajmy, pomachajmy. A są z nami dzisiaj?
Tak, z nami jest około 40 organizacji pozarządowych.
Pomachajcie tutaj!
A wchodzą w nich Polski Związek Niewidomych, Koło Powiatowe w Pucku.
Machamy, machamy! Polskie Stowarzyszenie Diabetyków, Koło Miejskie Puck.
Stowarzyszenie Aktywny Puck,
Stowarzyszenie Ludzi Aktywnych na Rzecz Zdrowia Nowa Zielonowi.
Stowarzyszenie Pomocy Osobom z Problemami Autyzmu
Koło Przewodników Turystycznych PTTK w Pucku. Machamy, machamy!
Stowarzyszenie Razem, Ośrodek Adaptacyjny w Pucku.
Spółdzielnia Socjalna
Hospicjum Powołania Świętego Ojca Pio, to ci w żółtych koszulkach.
Tak jest, hospicjum witamy! Klub Świętej Cecylii z Pucka.
Stowarzyszenie Da Capo Alpine.
Całkiem na przedzie.
Tak, siwe ubrania, bardzo można ich poznać.
Stowarzyszenie Biegał Różny.
Stowarzyszenie Przyjaciół Biblioteki w Pucku.
Polskie Stowarzyszenie Klasy W.
Stowarzyszenie Kobiet Amazonki z Pucka.
Fundacja Puck I już oto wkraczają na płytę główną naszego rynku.
Dzień dobry.
A my zapraszamy do sceny włodarzy, gospodarzy.
Są z nami przedstawiciele powiatu, gminy i miasta.
I już, już, oj.
Wytrzymaj, ja się nie boję, mój Wytrzymaj.
Ja się nam kameruje.
Żeby się nie zamazały.
A jest! Połączenie nie jest
No bo były tam promocje książek, było tyle.
Podchodził do Emilki za pomachanie ręką. Za pomachanie ręką.
Dobrze. Tym jest, tym ma.
No.
Idziemy do zdjęcia dziewczyny.
Ale wiesz, no nie było aż
I mam nadzieję, że osoby, które dzisiaj po rynku krążą, a nie są jeszcze w żadnym stowarzyszeniu, zauważą to, podejdą do odpowiednich osób przy stanowiskach i powiedzą: słuchajcie, co robicie, chciałbym z wami razem może popracować i coś z wami wspólnego robić. Także to też jest po to, żeby się pokazać między innymi, żebyście państwo, ci, którzy może trochę się nudzą, może nie wiedzą, co ze swoim życiem zrobić albo jak je upiększyć, żeby może stało się bardziej wartościowe. Zachęcamy, żebyście przyjrzeli się i może porozmawiali. Także wielkie podziękowania dla organizatorów, to na pewno, ale to w imieniu wszystkich, może jeszcze ktoś z Państwa.
Tak, my się bardzo cieszymy, że tyle organizacji jakby chce swoją działalność tutaj zaprezentować, bo tak jak pani burmistrz powiedziała, nie chcemy się zawężać tylko do tych organizacji, które działają w rynku. Dlatego inicjatywa jest powiatowa. Tak jak widzicie, Święto Organizacji Pozarządowych Zakochaj się w Pucku, ale to tylko dlatego, że miasto Puck jest miastem powiatowym, miastem gminnym, ale bardzo się cieszymy, że tyle osób aktywnie, prężnie działających na terenie powiatu dzisiaj tutaj jest z nami. Ja wam powiem, że jest nas 2 razy więcej niż w zeszłym roku, także to jest bardzo miłe i mamy nadzieję, że tą tendencję jeszcze na przyszły rok też utrzymamy. Także pamiętajcie, dzisiaj się już bawimy, cieszymy, integrujemy, prezentujemy swoją działalność, a na pewno widzimy się jeszcze w większym składzie w drugą niedzielę czerwca w przyszłym roku 2018. Dziękuję bardzo.
Witamy bardzo serdecznie resztę przedstawicieli tutaj władz. Witamy tutaj pana Janusza Łęgowskiego, który jest sekretarzem starostwa powiatowego w Pucku. Witamy przede wszystkim pana wójta gminy Puck. Jest pan starosta! Jest wśród nas. Zapraszamy bardzo na scenę. Witamy tutaj pana wójta gminy Puck, pana Tadeusza Puszkarczuka. Witamy bardzo serdecznie, brawa.
Kogo my tu jeszcze mamy? Przedstawicieli organizacji, ale tutaj panią sekretarz Gminy Krokowej. Brawa, bardzo serdeczne, że zechcieli do nas dzisiaj przybyć i nas tutaj dzisiaj odwiedzić. I witamy również pana Marcina Selonkę, który jest tutaj prezesem, tak, Powiatowej Rady Organizacji Pozarządowych, czyli zna nas wszystkich od środka i na zewnątrz i wie doskonale, co my tu wszyscy robimy i jak działamy. Witamy również przedstawicieli puckich i nie tylko organizacji pozarządowych. Panie starosto, może kilka słów na otwarcie? Poprosimy bardzo serdecznie.
Szanowni Państwo, przepraszam za króciutkie spóźnienie, ale dzisiaj jest 30. rocznica pobytu naszego świętego papieża Jana Pawła II w Gdyni i tam byliśmy na uroczystościach, które się przed chwilą skończyły. Ale na szczęście dotarłem szybko drogami powiatowymi, nieźle wyremontowanymi. <laughs> Będziemy remontować dalej. Drodzy Państwo, ilekroć widzę się z działaczami, z przedstawicielami organizacji pozarządowych, zawsze podkreślam, jak wiele jest państwa, jak wiele jest organizacji na terenie ziemi puckiej, ale też jaki ogrom inicjatyw podejmujecie przez ostatnie 20 parę lat. I sobie myślę, że gdyby nie te wasze inicjatywy, to pewnie wszystko wokół wyglądałoby nie aż tak kolorowo, jak to wygląda z tej sceny, bo wyglądacie pięknie. I za to wszystko chcielibyśmy wam bardzo serdecznie podziękować. Ta dzisiejsza uroczystość jest dla was, ale też jest o was. Chodzi o to, żebyście się
Szanowni Państwo, myślę, że już dosyć przemówień, czas zacząć zabawę.
Panie starosto, otwieramy oficjalnie.
Święto Organizacji Pozarządowych uważamy za otwarte.
Otwarte.